Siemaneczko na sypach z dziennika pokładowego śmietnikowego artysty. Troszeczkę kręciłem się, żeby znaleźć ciekawą miejscówę. Wyskakiwały takie rzeczy typu, co już widzieliśmy, no już trochę się kręcimy, prawda? To już troszeczkę nasze oczy rzeczy widziały, ale tutaj taki kontener i mi się wydaje, że coś ciekawszego, dlatego zobaczcie sobie sami. Powiedzcie, czy to coś ciekawszego, czy nie, bo ja to dalej zaraz sprawdzę tam. Wiem, wiem, że są kurtki, jakieś krawaty i tam nawet widziałem jakieś, powiem wam, figury wyskoczyły, właśnie, patrzcie. Zobaczcie, to jakiś remont był, znowu porządek. O, jeszcze tu mamy. Patrzcie. Także będzie co oglądać. Dobra, co oni tu wyrzucili? Zobaczmy może pierw od góry. Co to jest za niespodzianka? Co to fajnego jest? Zobaczmy. Młyn. A młynki, powiem wam tylko, czy nowe, czy stare. Co to jest? Oni... To jest do lat, na lato, nie? Troszeczkę jeszcze zakurzone, czyli gdzieś leżało. Nikt nie używał. Hmm. A to jest młynek. Ale ty, sygnaturę ma jakąś. Zobaczcie. On tam ma jakąś sygnaturę. Wam muszę też pokazać. Co? Ten wieszak, co wam pokazywałem. Co tu pisze? Bielska? Nie. Helska? Ten wieszak też ma sygnaturę. Nawet taki, wiesz, ten wieszak taki ten, taki z tym tym, prawda? On na górze miał sygnaturę. Ja nawet nie wiedziałem, prawda? O, nawet to ma, pa. W R P S, co to znaczy? Stare to czy nowe, ale fajny młynek. Pytali się o młynki na tych giełdach właśnie. To jakoś. Nawet powiem wam, że w opłakanym stanie taki młynek jeden. Pasuje? Pasuje. I mi się podobał. Fajny młyn. Delikatnie z tym zobaczmy, co oni tutaj jeszcze wyrzucili. O, kola. Fajna szklanka coli. Może być. Fajnie wyrzucili. Może jakaś impreza urodzinowa, kurczę. Trochę tego będzie. Zobaczcie. Co oni tu narozrabiali. Może pierw które? Może pierw karton wydobędziemy, co? To za podstawa cała. Serce akcji. Czy on... Wyjdzie, wyjdzie. Same ubrania chyba, no nie? Czy co? Nie jest za ciężko. No, delikatnie z tym. O, lepiej, lepiej tak. Kurtka. Fajna nawet. Co zło? Dobra kurta. Taki mniejszy rozmiar.
Gdzieś ją to trzeba odkładać, kurczę, nie wiem gdzie. Nie ma tutaj miejsca. Za bardzo ani papieru nie ma. No właśnie, nie ma gdzie wam pokazać tego. Kurka wodna. A tutaj, tutaj, tutaj jest więcej tych rurek jeszcze. Jeszcze są takie, takie. Więcej tych rurek tutaj jest. Dobra. Wyciągnijmy to, co się da pokazać. Czyli co, może coś, tu tą kurtkę gdzieś powiesił? To nie da rady, tu. A z tym pójdziemy na końcu. Zobaczmy, co oni tu wyrzucili. Widzieliście to? Domek. Uuu, lecą klocki nawet. Jest dom. Playmobil to jest? Zobaczmy. Gebra. dwa tysiące trzynaście. Wygląda na Playmobil z dwa tysiące trzynastego roku. Ekstra. Ten domek to też Playmobil? Jak myślicie? Tak, Playmobil. dwa tysiące trzynasty. Fajne, fajne. Domek na pewno jest poszukiwany, wiecie? Przez kolekcjonerów. No, taki domek. Do zabawy. Playmobil. Fajne. I do tego od razu zabawki, no nie? Wyposażenie, patrzcie. Tak jakby do mody był, no nie? A wieszaki. Ta, ta, to jest sklep normalnie z ubraniami. Tak, sklep z ubraniami. Normalnie poproszę, poproszę jakąś czapkę fajną. <laughs> Fajne. Te takie klocki. Także mamy sklep z ubraniami. Kapelusze nawet są. Można kupić kapelusze nawet w sklepie. Mega, zobaczmy, co tu jeszcze można kupić w tym sklepie. O, a co to jest do tego? A co to jest? Ja nie wiem, jakaś podstawka. Nie wiem na to. Może do tego? Pa, pa figurki Fortnite'a. Fajne, ty. W opakowaniach nowe. Jeszcze jedna. Cztery są. Człowiek rekin. Widzieliście człowieka rekina? Z Fortnite? I bez opakowania to wygląda tak. Fajne te figury. dwa tysiące dziewiętnasty. Epic Games. Figurki z Fortnite'a. Ty, ty, ty. Takie coś. Co oni tu wyrzucili, co oni tu narozrabiali. Fajnie. Co, o, tu jeszcze jedna jest.
Trzeba przetrzeć, bo jest lekko zakurzone może trochę, nie? Ten plastik. Tak to figurek już mamy, patrzcie, pięć figurek wyrzucili. Także jednak będzie co nagrywać. O, krawaty to może potem, na końcu, bo nie ma gdzie tu położyć. O, o więcej figurek jest tam. Ale jatka, ty więcej tych figurek jest. A jeszcze jedna jest, trzy jeszcze są. O, taki z pistoletem. Fajny. Jeszcze chyba, powiem wam, ani razu w tych... Nie, Fortnite, a może, może do dziesięciu razy w tych kapsułach się trafiały. Ale żeby w takiej ilości tyle, to jeszcze się nie trafiło. Ktoś kolekcjonował. Ile takie może być warte punktów takie Fortnite, jak myślicie? Patrzcie. W masce taki Fortnite? Mega. Wszystko ten sam rocznik, nie? dwa tysiące osiemnasty. U Pana Boga za piecem. Fajny film. Hologram jest, także elegancko. No. Na takich rowerach się jeździło kiedyś, widzieliście? Jak lecieli? Eee, dobra. Fajnie, tu spakujemy to może. Co oni tu jeszcze nam tam zrobiali? Co to jest? Za lawenda. Spa moment, ale jadka. Całe to spa moment jest? Spa moment. Coś do spa, prawda? Fajne. Nie wiem, czy to całe jest, czy nie. Jak myślicie? Jak myślicie, jak to oceniacie? Hm. Ciekawe, ciekawe znalezisko. Maskę wyrzucili cała, cała. Maskę wyrzucili, czyli była impreza. Maska, drinki, młynki, młynkowali. Dobra, maska fajna. Tu włożymy. O, maska. Czapka do kibicowania Polski. Fajna. Fajna, biało-czerwoni. Ty mam, mamy już e, kredę. Ostatnio teraz, teraz e, czapkę. A zobaczycie, jaki będzie kibic normalny. Instrukcja Lego. Jaka? Katalog. dwudziesty pierwszy czerwiec. Różne, różne, jakie były, jakie były wtedy wyroby z Lego. Co tu jeszcze wyrzucili? Sweterki, lampki, ludziki Lego, Playmobil. Patrzcie, ile tych ludzików Lego. Joker jest nawet, ty, ale jatka. Joker, który to rok? Ty, ale jatka, nie, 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 nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, czekajcie. Ty, patrzcie. Joker z siedemdziesiątego czwartego roku. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty. Patrzcie, kolekcjonerski pierwszy Joker z Playmobil. Tu nie ma, nie ma głowy. A to też jest siedemdziesiąty czwarty? Ale stare to jest, ty. Jak świat wam powiem. siedemdziesiąty czwarty rok. To który to jest? dziewięćdziesiąty drugi. Pracownik zoo.
Tutaj jest konstruktor dziewięćdziesiąty drugi. Tutaj jest też takie coś z Lego. To jest ten raczej manekin do tego domu mody może być, patrzcie. Tutaj. Trochę Lego. Taka figurka z tego. Także figurek jest, ale powiem wam, tego Jokera z siedemdziesiątego czwartego to on już sześćdziesiąt lat ma. Ale i latka, szkoda, że niego nie ma do niego głowy. Kurczę, szkoda. Joker z siedemdziesiątego czwartego roku. Masakra. Mega. Pięć ludzików wam przybliżę. Takie ludzie. Z Playmobil. Takie, o, jest jeszcze jeden nawet tam, pa. Tam powpadało. To jest Pirat. dwa tysiące czternasty. To jest nowy Pirat, a Joker stary. Tam pod spodem jeszcze coś może być. No. I trochę takich jakichś z ledziuchów. Lego. Wyrzucili. No i dobra, teraz można w tą stronę iść. Także co, teraz to Lego dajmy tu. Jakieś elementy takie, takie. To do tego domu mody. Ja zaraz tu wsadzę ten, ten dom. Ale Joker z siedemdziesiątego czwartego, żeby wyrzucić, to masakra. Szaleństwo, szaleństwo. Czyste szaleństwo. Teraz włożymy ten domek. Tak, będziemy razem pakowali. Razem sobie pakowali, pakujemy. No i tutaj, tutaj jeszcze mamy jakieś chusty polski, patrzcie. Co wyrzucili? Polska, nie? Polska biało-czerwoni, takie. Co to jest? Jeszcze było jedno? Nie, wydawało, wydawało mi się. Ten plecak NASA jest fajny. Patrzcie, fajny plecak NASA. Mega. Aeronautics and Space Administration National. Oryginalny, oryginalny plecak z kosmosu. Fajny. Oryginalny plecak NASA. Dobra. Też weźmiemy. I zobaczmy, to trzeba złożyć jakoś. Co oni tu jeszcze... I teraz będziemy wrzucali wszystko tutaj może. O, jest o krawaty jeszcze, zobaczcie, fajnie. Taki krawat wyrzucili. Mega. Aliena. <laughs> Taki. Klaba. Fajny. Dwa krawaty, trzeci jest z metką. W ogóle, nawet trzeci z metką jest. To są nowe krawaty. Tak myślałem, widziałem, widzę właśnie, że jakieś nieużywane w ogóle te krawaty. To trzeba je zabezpieczyć, żeby się nie wygniotły, no bo zaraz będą, zaraz będzie masakra z nich. I sweterki jakieś, także krawaty muszę zabezpieczyć. Czekajcie, to się nie może pognieść na samym spojrzę. A my tutaj zobaczmy, że fajnie, to to wyrzucili. W pierwszej Fajne, to spakujmy. Tak jest. Jestem zadowolony nawet, bo i figurki lubię, i, i wiecie, i zróżnicowane znaleziska. Tu co wyrzucili? Free Forever, H i M, sweterek taki. Fajny. Fajny materiał. Dobra, też weźmy. Free Forever. Tu nie będzie. Zobaczmy, co dalej tu jest. Ja, ile tego jest, kurczę, blade. Plecaki jakieś. Co oni tu nawyrzucali, kurka wodna. Co tu jeszcze jest? Zobaczcie. To trzeba spakować. Te figurki już spakujmy. Potem to sobie zobaczycie w odcinku, no nie? Free Forever. Fajnie. Dużo kolekcjonerskich zabawek wyrzucają. Nie wiedzą wartości. Ach, zimno się coś zaczęło robić, no nie? Przymrozki. Minus cztery. Fajne to. Tu krawaty, młynki. Okej, tu może iść. Teraz to będzie szło tutaj. Patrzcie, co tutaj mamy. Fajne buciory. Jak nowe. Dobre firmy. Jak nowe. Trampki jak nowe, że tak powiem. Nie wiem, dlaczego wyrzucają nowe trampki. Nic tutaj nie podarte, zobaczcie. Ktoś raz może założył, to czy jest drugi? Nie ma drugiego, nie? Jeden tylko. Tam nie ma? O, tu jest, zobaczcie. Jest taki ten trampek drugi. Z tym kwiatem fajny. Ktoś raz założył. Ktoś założył je raz. Tutaj tak położymy. Co oni tu jeszcze narozrabiali? Czyjeś zeszyty? Ale i tak parę stron, powiem wam, potrzebuję, bo muszę coś, muszę coś rozpisać. Co to jest? Deca jakiś śmieci. Co to jest? Jakieś misie takie robisz. Wygląda na salę. Nie wiem, to są jakieś plakietki. Szyjesz coś, czy co? Nie wiem. Art deco. Rękodzieło, że tak powiem. Co tu jeszcze mamy? O, więcej flag. Jakie to flagi? Flagi się przydadzą. Takie same? A, możliwe. Nie, inne chyba. Takie same. A fajne. Przejdźmy na ty. Polska. Fajne.
Dobra, to to wezmę i spakuję, żeby się nie wygniotło, no nie? To żeby się nie wygniotło. O, widzę, jeszcze chyba będzie jedna. Co tu mamy? Życie. Ciężkie. Ciężko gra, czyli może być, może być cała. Trzeba sprawdzić na bazie. Sprawdzimy to na bazie. Jak najbardziej gry planszowe zacząłem doceniać, zwłaszcza Monopoly, to się zacząłem się wkręcać w gierki teraz. Patrzę, czy coś, a tu co jest? Jakiś blok techniczny, potem to sprawdzimy. Wszystko na razie jedną ręką nie będę to otwierał. O, jest jeszcze. Co tu mamy? Co oni to wyrzucili? To niezarabiaki. O, Dis nie Disneya, emoji. Bez jednego ołówka. Ołówki emoji. Pędzle astry. Fajne. Chciałem akurat pomalować sobie, chciałem właśnie. Bo nie wiem, czy to namaluję. Chciałem obraz jakiś stworzyć. Słyszeliście o tym, że w wiadomościach mówili, że odkryto obraz pod obrazem dzisiaj. Jakiegoś znanego malarza. Dar Pomorza. Fajny stateczek. Cały, kompletny, niepognieciony, nie poten. Fajnie zrobiony. Troszeczkę ktoś musiał się, żeby taki prosty statek zrobić. Patrzcie, tutaj to, to. Troszeczkę ten. Na pewno dzień to zajęło, nie? Dar Pomorza płynie. Ostatnio widziałem, widziałem wczoraj, przedwczoraj oglądałem, co tak naprawdę zniszczyło Titanica. Także możemy na ten temat też pogadać, jak chcecie, bo to nie tylko słupa. Następna flaga, już nie będę rozwijał, też te, te granie Polska, no nie? Nie wiem, te flagi są, w sumie mogą być coś warte Polski. W sumie ja warte, ja rozwieszę, sam, sam wezmę. Będę miał najwięcej flag, będziemy mieli, jak będzie święto narodowe, niepodległości, to wtedy rozwiesimy najwięcej flag. O, kabelek do U S B. O, doniczki, ale fajne są, nie wiem dlaczego. Lepsze doniczki niż, niż powiem wam, niż te kwiatki były. No i co z tym Titanikiem? Także wiecie, nie tylko, że góra lodowa rozbiła statek, ale też na przykład takie fakty, że akurat klucza nie wzięli do tego. Nie wiadomo, gdzie był klucz do szafek z lornetkami. I nie sprawdzili, nie sprawdzali w ogóle, co się dzieje na horyzoncie na lornetkach, rozumiecie? Tylko na oko, bo lornetki były w szafce i klucza nie mieli. Albo na przykład yy, potem po katastrofie Titanica, yy, po katastrofie Titanica gdzieś na strychu u kogoś znaleziono zdjęcia z budowy. I na budowie na jednej stronie była taka plama. Myśleli, że to jest plama po prostu od aparatu, ale ona była na wszystkich zdjęciach. Ta plama była na wszystkich zdjęciach. Yy, I okazało się, że podczas budowy Titanica w palarni wybuchł pożar. I troszeczkę usz- uszkodzić mógł całą konstrukcję tego, prawda, Titanica.
No, a albo co jeszcze za fakty są takie ciekawe, które mówią, że te krawaty tutaj będą. Dlatego mówię wam, że ciekawe, ciekawy program. Albo na przykład, zaraz wam powiem coś jeszcze. Czekajcie. Dobra, sobie to już na bazie spakuję, porobię, wyprostuję. Albo na przykład, że wykorzystano do budowy Titanica kilka rodzajów nitów. I te lepsze, takimi lepszymi jak buduje się stalowe, chodzi, jak, jak buduje się wieża Eiffla, zbudowane z wieża Eiffla w Paryżu. I takie słabsze, które są z domieszką żużlu. Taka sła-, słaba stal, wiecie? No i zrobiono właśnie, właśnie tam, gdzie ten pożar był, to tam też zrobiono tymi cieńszymi nitami, tam gdzie ta skała pierw uderzyła w Titanica. A poza tym, tak wam mówię, to cała konstru-, konstrukcja Titanica i wszystko było bardzo, bardzo słabe. E, I ta cała... I po, po, poza tym były terminy wypływu, odbioru i się bardzo spieszono. Nie patrzono na błędy podczas budowy. Tak to właśnie wyglądało. Może jakieś fakty. O, już coraz bliżej końca jesteśmy. Tam myślicie, że nic nie ma? Oby tam nic nie było, czekajcie. Jeszcze to wezmę. Co tu jest? To? Coś jest? Jest coś, tam też coś jest. Kurka wodna. Tu też coś jest. Torebka cała. Cała. Także niektóre fakty takie ciekawe były, że ja wam mówię no name. Chyba tak. Ale cała, nie jest zeszczępiona, nic. Plecaczek fajny. Jak najbardziej weźmiemy. <clears throat> Co tu jeszcze wyrzucili? O. Miska? Co za miska? Mosiężna? Nie wiem. Zobaczcie sami. Czekajcie, to zobaczymy tu. Co tu jest? Jakieś pudełko? Do otwierania? Lampka, latarka działa? Trzeba włożyć baterię. Rock Traila. Coś takiego. A co to jest? Pa, kaliber czterdzieści pięć. Jak pocisk. A co w środku? Co oni wyrzucili? O, co to jest? Trzy. Zestaw kieliszków, kielutki, pa. Mega.
Zestaw takich kieliszków. Mega, nie? Sprawa. Nie będę rozpakowywał. Trzeba lecieć dalej. Ale fajne znalezisko. W takiej obudowie po pocisku. Kaliber czterdzieści cztery i te kieliszki. Fajne. Oczywiście jest kolekcjonerska sprawa. To mogą być stare kieliszki nawet. Także weźmiemy to też, te kieliszki też. Słuchajcie, to ruch trailer to tak gdzie weźmiemy. Do otwierania tak samo. To też. No na razie nic nie ma, nie. Jakaś paczka, edycja, nie wiem. Nie ma, nie ma nic. To mamy jakieś filmy aluminiowe. Też weźmiemy. I pamiętacie, kiedyś złoto było w takim czymś. A co to? Ramcie. jeden gigabajt ramu. Samsung. dwa giga mamy. <laughs> Taki numer widzieliście? dwa giga ramu? dwa giga ramu. Też weźmiemy. Gdzie to włożyć? Gdzie to włożyć? Torebki może. O. Coś tu jeszcze jest? Nie ma. No i dobra, jesteśmy już. Tutaj jeszcze ta kurtka. Kurteczkę też weźmiemy teraz. O, teraz to, teraz to coraz bardziej pasuje. Tu nie chcę tych krawatów zniszczyć. Fa. Fajne. Ale rozrabiali rozrabiarki. Tam nic nie ma? Tamten wór jest taki, ten taki nie. Co tutaj jeszcze mamy? Zobaczcie. Tu oni tutaj jeszcze nie rozrabiają. Co oni tu wyrzucili? O kurczę, ale buciory, ale kozak. Fajne. Takie kozaki. Nikt nie chodził chyba. Pa, nówki. Nówki buty. Dobre firmy. Biery, oczywiście, że biery. Co oni jeszcze wyrzucili? Drugi kozak. Też, one nie są zniszczone nigdzie? Na zamku nie. Patrzcie, dobre kozaki. Dobre kozaki wyrzucili. Wcale nie zniszczone. Idealne są. Nieużywane w ogóle. To metalowe, ale jabłka. Metalowe, nie wiem czy nie miedziane, nie. Możliwe, że miedziane, tylko po, pomalowane, ale fajne. Fajne znalezisko. Mega.
Dobra, lecimy dalej. Co oni dalej tu wyrzucają? Jestem ciekawy. Wow, ale fajny, ty nie ma sygnatur? Nie, nie ma sygnatur, co to jest? Ale zdobnictwo, to nie srebrne? Tak przebija, czy mosiężne bardziej? No możliwe, że mosiężne. Przebija, ale ja bym to sprawdził. Bo dziwne to jest. Poczarniało? Nagle? Aha, no właśnie. Ja bym to sprawdził, czy to nie jest srebrne, albo posrebrzane może, wiecie? Nie wiem, trzeba by było to... Dziwne to jest. Ale fant. Ale artefakt, kurczę, co oni wyrzucają? To jest fajne. Grube takie. Ale że nie ma nigdzie sygnatury? To dziwna sprawa. Powinno to być bicie jakieś. To nie jest srebrne czasami? To może być srebrna, a jadka. Poważnie wam mówię. To dziwnie wygląda. Trzeba to sprawdzić. Dobra, co oni dalej wyrzucili? Wow, ty mega na świecę? Ale z jakiego drewna to jest zrobione? Wspaniałe. Wspaniała rzecz z takiego drewna? O kurczę, to jest kawał fajnej rzeczy. Mega. Na świecę. W takim klimacie czemu nie? Jakie to jest drewno? Ale zaimpregnowane, tak? Fajnie. Fajne, to taki kurczę klimatyczna sprawa. Wspaniałe. Z kawałku drewna takie coś, zaimpregnowane ładnie. Można, można. Fajne. Co jeszcze tu wyrzucili? Jakieś worki, worki na lód. Worki na lód. Co to, ścierka. Ale powiem wam, nie, obrusiki takie fajne. Podkładki pod ten, o. Podkładki. Podkładki pod talerze. Co tu jeszcze jest? Jakieś takie podkładki. Ernesto. Co to jest? Westmark. Do robienia chyba na ciasta. Na ozdoby jakieś. No fajnie. Takie cuda wyrzucają. O, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Patrzcie, tych worków na lód więcej. To całe, całe batle. To całe chyba są całe, nie? Tak, całe worki na lód. Też weźmiemy, weźmiemy, weźmiemy. Tu?
To są jakieś worki na śmieci czy na lód? No, chyba na lód. Dobra, biery. Biery, biery, coś. Wszystko, czy coś jeszcze jest? Wszystko. To też biery. Tylko to trzeba ładnie jakoś zrobić. I byśmy mieli finishing. Tak? Czy nic nie ma już? Chyba nie ma. Delikatnie, delikatnie. Patrzcie, ile znalezisk. No i dobra, lecimy. <laughs> Trochę znalezisk dzisiaj. Trochę znalezisk jest. Nic nie ma, nie. Trochę znalezisk jest. Uff, to dzięki, dzięki zarazem za wspólną weryfikację. <clears throat> Jeszcze w dom na bazę polecę. Zobaczymy, co to w ogóle tutaj jest. Ta, tą, w sklepie tą, tą, nie wiem, tą do ciasta, czy co to jest. I jak coś nowego by wyszło, czy srebrnego, czy coś tam, to, to się wam powiem. Także dzięki, dzięki, że jesteśmy razem na tym sypie. Dobrze, że tutaj <laughs> nikt nie przeszkadzał, nagle nie, nie wleciał. Bo powiem wam, ostatnio mam takiego pecha, że, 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 że no interesują się coraz bardziej ludzie tymi poszukiwaniami, tymi wszystkimi, prawda? Lecimy dalej. Lecimy dalej. Poszukiwania śmietnikowe dwa tysiące dwadzieścia pięć.